No, bardzo ciekawa zagadka. Naprawdę bardzo ciekawa zagadka, a my teraz jesteśmy już tutaj na antenie. Także, także zaczynamy, moi drodzy. Mamy ta, taką zagadkę. Znajdź jeden obrazek różniący się od pozostałych. Mamy od A do D, od jeden do dziewięć. Który to jest obrazek? No właśnie, to jest to pytanie. osiem tysięcy punktów do wygrania. Ta nagroda składa się z dwóch części. sto punktów to jest nagroda gwarantowana, plus siedem tysięcy dziewięćset punktów, w których zagramy grę dodatkową. Czyli zadaję wam pięć bardzo prostych pytań i w ciągu trzydziestu sekund. Tyle jest ograniczony nasz czas. Wystarczy się zgłosić, jeżeli wiecie, to na adres mailowy kontakt m t v polska małpa gmail kropka com, a w treści maila trzeba napisać słowo znam. Reżyser, powiększaj tą zagadkę. Reżyser już powiększa, dobra. Ja już powiększam właściwie też ja. Proszę bardzo. No dobrze, mamy już powiększoną zagadkę. Daj nam tu trzy minuty. Dobra. Trzy minuty czas ruszyły. Mam nadzieję, że w ciągu tych trzech minut zagadka zostanie rozwiązana. No i czekamy. No i czekamy. Zapraszam was serdecznie. Kontakt M T V Polska małpa gmail kropka com, a w treści maila trzeba napisać słowo znam. No i czekamy.
Ja tu cały czas jestem w studiu, także spokojnie, czekamy. W każdej chwili mogę mieć maila w studiu, w tym momencie. No i czekamy. Ale mi się wydaje, że to jest bardzo trudna zagadka. No i czekamy. piętnaście sekund jeszcze. Chyba to jest za trudne, mi się wydaje. Ale jeszcze poczekajmy. Dobra, czekamy, moi drodzy. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Mamy zero, wracamy do studia. Ja nie wiem, czy to cokolwiek pomogło właśnie na teraz. Reżyser. Mam prośbę. Żeby było fajnie i dajemy komuś szansę na zgłaszanie się właśnie na teraz do programu. Daj jeszcze raz tu trzy minuty. Daj nam tu jeszcze raz te trzy minuty. Dobra, mamy to. Także mamy jeszcze trzy dodatkowe minuty. Mam nadzieję, że w ciągu tych trzech minut będzie już zgłoszenie do programu. W każdej chwili. No i czekamy, moi drodzy. Ja nie czekam na tłumy. Bo macie czas oczywiście maksymalnie tylko do jutra. Do godziny osiemnastej. Tylko do jutra. I ja tu nie widzę, to jest za mały szczegół. To jest zadanie oczywiście dla eksperta. Jeżeli ktoś wie, to jest ekspertem w tej zagadce.
No ale jeszcze chwilę czekamy, moi drodzy. Ale czekamy jeszcze chwilę, dobra? W każdej chwili mogę mieć teraz maila. Reżyser, opanuj się, nie wyświetla jeszcze tej odpowiedzi, może akurat. Kto? Mało czasu, ja wiem, ale poczekajmy jeszcze chwilę, może akurat. Ja daję komuś szansę jeszcze, jeszcze zaliczę wasze zgłoszenie. Kto już wie, niecała minuta już. Czas bardzo szybko przyspiesza. Ja wiem, ale musimy już uporadzić. trzydzieści sekund jeszcze. Może akurat. W tym momencie dla kogo to osiem tysięcy punktów? Nawet do wygrania. Ja tu nie widzę. To jest za małe. Uwaga, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Mamy zero. Ja wiem. Także muzyka stop. Muzyka stop. Dla kogo nawet osiem tysięcy punktów? Chyba nie widzą tego, to jest za małe. Czy jest chociaż jedna osoba, To zrobimy tak. Wszystkie te maile oczywiście są teraz brane pod uwagę. My rozstrzygniemy zagadkę już jutro o osiemnastej w programie na żywo. Regulamin naszej zabawy znajdziecie na stronie internetowej M J T V Polska. Link macie w opisie. Macie zarówno regulamin do programu Granie o Punkty i Granie o Punkty Tygodnia. A retransmisja z naszego programu Granie o Punkty też będzie dostępna na YouTubie. Także trzymam mocno kciuki. A za teraz bardzo serdecznie Wam dziękuję i do zobaczenia.